Dobry, dzień dobry. Witam z południowej Holandii, z miejscowości Worbruuge. To ulewne popołudnie w drodze do domu z pracy z Leiden do Rijnsaterwoude. Zatrzymałem się pod drzewkiem przed mostem w Worbruuge. Widzimy bardzo obfite opady deszczu. Woda płynie strumieniem. Tutaj zatrzymałem się tutaj przy murku. Akurat takie miejsce, gdzie mogę chwilę. Widzimy rowerzystów zmokniętych. Nie przejmują się deszczem. Długo oczekiwany deszcz. Pozdrawiam wszystkich powracających z pracy do domu. Życząc dobrego i miłego odpoczynku. Do zobaczenia na szlaku. Ciao!